Hej, witam Was w niedzielę, w dniu 9 listopad, a nie 9 czerwca, tak jak to co roku nagrywałem i wstawiałem odcinek. Ale no, tak jak widzicie tytuł, czyli moja przeprowadzka, przez tą przeprowadzkę troszeczkę się ten odcinek przedłużył, a tak go przekładałem z miesiąca na miesiąc, a to sierpień, a to wrzesień i tak dalej. W końcu go zmontowałem, zaraz wrzucam i chciałem tak chociaż troszeczkę pi razy oko Wam pokazać, jak wygląda przeprowadzka od kuchni. A teraz Was zapraszam do oglądania. 23:39. Kartony zniesione, teraz drugie mieszkanie. Moi drodzy, ja plus minus od 2 minut na nowym mieszkaniu. Nie będę zbyt dużo nagrywać, bo stoję tak troszeczkę koślawo. A jest godzina 6 minut po północy. Już mamy 21 maja. Teraz moje zadanie to znieść do mieszkania podstawowe rzeczy. A przede wszystkim moje najważniejsze zadanie, które zrobię zaraz, to zmierzyć, czy w tym pokoju od tej ściany do tej ściany będzie przynajmniej 1,45 m. Raczej na pewno tak, ale muszę to zmierzyć, bo jeżeli tak, to to łóżko wlatuje już dzisiaj, a wlatuje moje nowe. Także taka sytuacja. Jeszcze się zastanawiam, czy biurka nie zmienić, ale póki co to chyba nie. Póki co to chyba nie, a przynajmniej mam jeszcze czas na zastanowienie się na to kilka dni. A teraz do roboty, bo trochę tego jednak mam. Witam Was, mamy nowy dzionek. Aktualnie czekam na instalatora od neta. To, co miałem pomierzyć, to sobie pomierzyłem. Jak na szerokość się łóżko zmieści, to jeszcze muszę zobaczyć, czy się zmieści na długość. Raczej na pewno się zmieści na długość, bo jak nie, no to się zdziwię za przeproszeniem. I technik ma być maksymalnie do 5 czy maksymalnie do 20 minut, ale wiadomo, on będzie jeszcze do mnie dzwonić i tak dalej, także póki mam czas, idę jeszcze szybko do auta i cokolwiek idę przynosić, bo mam tam dużo rzeczy, ale w pierwszej kolejności mleko, bo nie chcę, żeby się skwasiło, pomimo że jest w kartonie, to w aucie ciepło, be like. Dobra. Ja pitole, ile dzisiaj zejdzie, to ja nie wiem naprawdę, ale chwilę zejdzie. Mam nadzieję, że z tym routerem, z netem zejdzie bardzo szybko, bo jeszcze muszę na szybko pojechać na miasto. Dobrze, że mam przystanek blisko. Dobra, lecimy z tematem.
Powinienem zacząć wcześniej nagrywać, a dopiero teraz już jesteśmy pod blokiem, pod klatką. Usługi remontowe są by sąsiedzi do licha. Jak tamto jest ultra lekkie i bez problemu, oprócz katapulty, tak to tak trochę się samo rozkłada, ale damy radę. Nie, Patryk?
Nie, nie widziałem. No, a to poza tym jest jeszcze większe i cięższe i ciasna klatka jest, więc mam idealne wyzwanie, żeby teraz tutaj porobić.
Dobra. My tu pitu pitu, a czas ucieka, let's go. Słychać, wszystko słychać.
Elo. Tutaj w szparę. Do góry.
My już jesteśmy z Patrykiem na ostatnim piętrze.
Jest dobrze, jest dobrze. Dobra siłownia, polecamy.
No. A Krystian z Sylwią już są naprawdę blisko.
Oni są dwa piętra pod nami.
Tylko że oni mają o wiele łatwiej. Tylko oni mają naprawdę łatwo, bo to jest naprawdę lekkie.
No tak.
A to jeszcze katapultuje. W sensie tamto też katapultuje, ale no to gorzej katapultuje.
To jest nieporęczne, bo tu się jeszcze kręci ta część i ten, i lata po prostu.
Tak, tak.
Sabotażysta!
Sabotażysta. Aha. Usłyszał, usłyszał.
Dawaj, no chodź, chodź do złota. Idą, szybko, dawaj. Bo się zaraz stykniemy łóżkami.
Stykniemy się. Ja próbuję ich wypatrzeć.
Ja właśnie tutaj patrzyłem Krystianowi w oczy.
O, są, ekipa remontowa. <laughs> Dobra. Moi drodzy, jest 1:11 w nocy, już jest data 22 maj i tak jak widzicie, no troszeczkę tych gratów mam. To i tak nie jest wszystko, bo żeby was nie skłamać, to tak na moje oko połowa już jest przeprowadzona, albo nawet ponad połowa. Teraz dla mnie must have to jest kompa przeprowadzić, szafę, gdzie mam ciuchy i nie tylko ciuchy. I tak jakby kolejna szafa i kolejna. To jest tak jakby chyba w jednym, ale no i tam już głównie mi to zostało, no i taka dosłownie mini komoda. I chcę to wszystko zrobić maksymalnie do czwartku za tydzień włącznie. Wiem, że w czwartek za tydzień jest możliwość przewiezienia komody, albo jutro, a jutro w piątek na pewno się nie wyrobię. Także będzie to w czwartek za tydzień, a ja do tego czasu w międzyczasie wiadomo, będę przewozić trochę rzeczy, prawdopodobnie po prostu albo będę brać kartony Albo będę brać reklamówki, nie wiem, ale będę po prostu troszeczkę przewozić, przewozić i w ten sposób. Kompa to bym chciał maksymalnie do niedzieli przewieźć, zobaczymy, jak będzie. No nie będę teraz tego wszystkiego w nocy robić, bo to dla mnie bez sensu, bo naprawdę mi to wszystko długo zajmie, a jeszcze trzeba iść do pracy. No i co, no powiem wam tyle. Mój pierwszy posiłek w nowym mieszkaniu. Mój pierwszy posiłek w nowym mieszkaniu będzie zaraz jedzone. Zjem i lecę w spanko. Wyjątkowo tutaj, bo ja tutaj w ogóle nie planuję spać raczej podkreślam, tylko w drugim pokoju. I właśnie do tego celu jest ta sofa, która troszeczkę jeszcze wymaga przeczyszczenia. I wiadomo, żeby tą sofę wdupić tam do pokoju, to trzeba tamtą sofę wywalić. Jeszcze tą komodę trzeba wywalić i tak dalej, i tak dalej. No ale to wszystko się zrobi pomału, na dniach, a teraz jedzonko i spanko. To ile było noszenia wszystkiego, to nie mam wszystkiego nagrane, ale troszeczkę było tego i naprawdę dziękuję naprawdę przyjacielowi Patrykowi, moim dobrym znajomym, Krystianowi i Sylwii za pomoc. Naprawdę wow, dziękuję wam bardzo. Dziękuję, Daniel, za użyczenie kombiaka. Szkoda, że nie zrobiłem zdjęcia, jak to tam siedzi, ale kombi dało radę. W sensie były złożone siedzenia i po prostu to łóżko zamiast pojechać dwa razy w dwóch częściach, to pojechało raz w dwóch częściach i udało się. Tak czy siak, Daniel, dziękuję bardzo. A teraz jedzonko i spanko.
Aha, bo chciałem mówić coś, kurwa.
31 maj. Ostatni etap przeprowadzki. Wtedy będzie o tak, co nie? I wtedy my to o tak obracamy.
No to dawaj, to rozkładamy.
No to no.
Aha.
<laughs> Dobrze, ty, zmieści się jak fajnie.
Czekaj, bo ja nogę zgubiłem. Siano leci.
O!
<laughs> Łóżko. Albo się łóżko posrało. <laughs> Nie no, żartuję.
Pozdrawiamy!
Skończyliśmy.
O.
<laughs> Ej, róbmy tak jeszcze długo, to będziesz bogaty.
Bardzo możliwe.
Dawaj na lewo. Może drzwi bym otworzył najpierw. Tak, kurwa, bo później byśmy sąsiedzi wersja naprawdę realna. Jak coś czasowo jest 52.
Dobra, przeprowadzki ciąg dalszy, powiem wam szczerze, ale może ja wam coś pokażę. Już tutaj nie ma czegoś takiego, że tutaj coś jest, w sensie no na środku, bo to było łóżko, komoda już jest wniesiona i pierdyliard wszystkiego. Ale no zaraz rzeczy pójdą do lodówki. Tylko lodówka już jest uruchomiona, ale czekam jeszcze chwilę, a zanim włożę rzeczy do lodówki, to nie ukrywam, chcę ją wyczyścić. Wszelkie kartony pójdą tutaj na środek. Wszelkie ciuchy tutaj. Cześć, cześć, witam was w niedzielę 25 maja, jest 1:07. Nie specjalnie taka godzina, tylko po prostu tak mi się przypomniało, że przecież trzeba coś wam ponagrywać tej mojej przeprowadzki. I już ponad godzinę sprzątam, myślałem, że mi to zajdzie o wiele szybciej. Nie chciałem tego robić już w niedzielę, bo dla mnie to jest kolejny dzień i w teorii też tak jest. W praktyce to różnie ludzie sobie różni robią, ale to mniejsza. Tak, troszeczkę tutaj tych rzeczy mam. Jeszcze mi chwilę tutaj zejdzie. Jeszcze jak ja w ogóle wyglądam, tak się wam pokazuję, że się tak wyrażę, w nieeleganckim stroju, raczej roboczym, ale trzeba pokazywać wszystko, a nie tylko wszystko, co się pięknie, ładnie błyszczy itp. Tak jest moje zdanie. Halo, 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 witam, dzień dobry. Dzisiaj mamy 2 czerwiec, poniedziałek, godzina po 8. Ostatnie elementy przeprowadzki. I wiadomo, powinienem pokazać, jak to wiele osób, że wszystko wielce ładnie, kolorowo. A ja chcę wam troszeczkę pokazać, jak przeprowadzka wygląda w realu, bo czasami wiele osób może pomyśleć, że o, wszystko ładnie, wielce pięknie poukładane i tak dalej, a tak naprawdę powiem wam w ten sposób, no. No tak jak widać, <laughs> wszystko i nic, a moim i tak najczystszym pomieszczeniem to jest mój pokój, który ogarnąłem sobie w okolicach 50%, bo jeszcze chcę sobie pościerać kurze i tak dalej, ale no w ten sposób. Także no. Także w ten deseń ja teraz tylko ubieram buciki, wychodzę z mieszkania i jadę jeszcze na moje Stare mieszkanie. Moja przeprowadzka, ciąg dalszy. Dzisiaj mamy 12 czerwca i wiadomo, jak to wygląda, aczkolwiek odgruzowanie tutaj tego wszystkiego zajęło chwilę, pościeranie też, także już tylko wdać do półeczek, ale dzisiaj was zabieram do czegoś innego. Będę to pierwszy raz w życiu robić. Nie wiem, czy to się tak powinno robić, w sensie zaraz zobaczymy, ale summa summarum troszeczkę ubolewam nad stanem, że się tak wyrażę tego. I zamówiłem sobie z Ali osobno węża i osobno słuchaweczkę. I już sobie zmontowałem jedną część, a teraz ta druga. I zobaczymy, jak to będzie współgrać. Takie nagranie będzie dla potomnych. Zaczynajmy. Oby mi tylko woda nie sykła. O to się najbardziej boję. Dobra, ja już sobie przygotuję drugie. Egzamin zdany. Działa prawidłowo, już zamontowane. Lekko tylko dokręciłem kluczem. A i tak na maksa nie chcę tego tutaj dokręcać, bo nie chcę przekręcić, żeby uszczelka poszła czy coś. Nie wiem, jak się to powinno robić prawidłowo, pierwszy raz to robię. Zobaczymy co i jak. Także ciebie żegnamy, ciebie witamy. I już jest troszeczkę nowoczesności tutaj. Cieszę się z tego bardzo. Moi kochani drodzy, w ten sposób zostawiam pokój czysty i tak dalej, tylko co niektóre rzeczy zostawiam, ale no w ten sposób wszystko ładnie. Wiele jest w tym pokoju wspomnień, bo tutaj się odbywają planszówki. Także spędziłem tu blisko 4 lata. Jest co wspominać, powiem wam szczerze. I całe mieszkanie, cześć Patryk.
Pozdrawiam widzów.
To mieszkanie ma co wspominać, że się tak wyrażę, domówkę. No i dobra, trzeba puścić te progi. Godzina jakaś 12:13. Let's go, wychodzimy.
Moi kochani drodzy, godzina plus minus 13. W końcu oficjalnie skończona przeprowadzka. A teraz wszystko tylko posegregować, pochować i tak dalej, i tak dalej. A my troszeczkę umordowani, w sensie umordowani, lekko, lekko umęczeni, ale no jest około 30 stopni na dworze, tak plus minus może 25. No i co? No i się człowiek poci, wygląda jak wygląda, ale warto teraz to wszystko uporządkować. A teraz co? Ja odwożę Patryka. Witaj w domu, Biszkopcik. Cześć, twój nowy domek, co? Niocio. Także witam was ja w dniu... No jak się położył. <laughs> Słodziak. Także witam was ja w dniu 20 lipca i przywiozłem go dzisiaj w nocy, ale średnio miałem jak nagrać jego wprowadzenie, przyprowadzenie, także on już jest u mnie w domu od plus minus 15 godzin, może kapkę więcej. Rasa dachowiec. Na żywo jest jeszcze ładniejszy, powiem wam szczerze, niż na filmach czy na zdjęciach. Pobędziesz teraz chwilę sam, co? Pobędziesz teraz chwilę sam, bo zaraz idę do kościółka, tak? Mhm. Już widzę, jak żem poszedł. Się zadomowił. Kochany biszkopcik. Tak?
Dzień dobry. Świeczka zajebiście wygląda, powiem ci. No i k***a. Kurde, co tu się dzieje?
Nie poznałeś, jaka to była sterta, co nie?
No.
Jak ci się podoba metamorfoza, że się tak wyrażę?
Czekaj, bo kurde. No ja wiem, ja wiem. Fajnie i w końcu można zobaczyć, co jest kurwa przez okno. Jest serio kozak.